Lekkość to taki stan, kiedy w ciele czujesz się miękka, kiedy czujesz się jakby taka otworzona, kiedy czujesz, że twój oddech spokojnie sobie przepływa, kiedy czujesz, że twoje mięśnie są rozluźnione. Lekkość to taki stan, kiedy w życiu codziennym, normalnie żyjąc i mając życie, które składa się z różnych też challenge'y czy wyzwań, to ty potrafisz z tym płynąć na fali. Że nie idziesz pod prąd, nie wymuszasz, nie opierasz się. Życie lekkie w codzienności nie oznacza, że nie ma przed tobą wyzwań i żyjesz na różowej chmurce. To po prostu oznacza, że te wyzwania, które przed tobą stoją, nie przeciążają cię. Są dla ciebie lekkie. I dzisiaj chciałam cię zaprosić do takiej przestrzeni i opowiedzieć ci o dwóch najważniejszych elementach, żeby w sobie ten stan lekkości w codzienności zintegrować i na poziomie ciała, i na poziomie umysłu. Zapraszam. I tak jak widzisz to niebo, to tak też wygląda życie. Nie zawsze jest tylko czyste, bezchmurne niebo, ale są też chmury. I to wszystko się mieści na tym niebie. I to wszystko ma swoje miejsce i to wszystko po prostu płynie. Po prostu żyje. I tak podobnie jest też z nami, że gdybyś teraz patrzyła na to niebo i wymuszała, żeby nie było żadnej chmury, to byś straciła tylko swój czas. A kiedy patrzysz na te chmury i masz na nie zgodę, to po prostu płyniesz w lekkości, bez oporu. Pierwszym i najważniejszym etapem, kiedy pracowałam z poczuciem ciężkości w swoim życiu, było przede wszystkim zrzucenie tego, co nie moje. I to było przynajmniej 80% poczucia ciężkości w moim życiu.
I kiedy mówię Ci, co nie moje, to mam na myśli czyjeś emocje, ale mam też na myśli czyjeś problemy. Mam też na myśli to taką chęć pomagania, ratowania, wyciągania i takie wewnętrzne w głowie mielenie czyichś problemów i szukanie rozwiązań <laughs> dla czyichś problemów. A na poziomie ciała taki zacisk. Spięte mięśnie, zaciśnięta klatka, płytki oddech, zaciśnięte gardło i kulka w brzuchu. I kiedy zrozumiałam, że nie mam prawa nosić czyjegoś i że to jest ogromne moje ego, nosić czyjeś. Ponieważ jeżeli mi się wydaje, że ja lepiej rozwiążę czyjeś problemy, to tylko pokazuje, że ja się po pierwsze uważam za lepszą od kogoś, a po drugie odbieram komuś prawo do jej lekcji. I to był też taki moment, gdzie ja to bardzo głęboko zrozumiałam. Że im więcej pomagałam, tym więcej problemów osoby miały. Czyli jakby nie odrabiały pewnych tematów, bo ja chciałam wyręczyć kogoś, a życie i tak przynosiło tą lekcję na nowo, tylko w innej formie. I kochać kogoś to nie znaczy rozwiązywać jego problemy. Pomagać tak, ale na poziomie równości. Nie na poziomie takim, że ty się uważasz za mądrzejszą, że ja się uważałam za mądrzejszą. Tylko na poziomie totalnej równości. Tego, że osoba po prostu taką sobie lekcję założyła. I kiedy bardzo to zintegrowałam w sobie, to powstało dużo lekkości. Bo okazało się, że 80 jakichś problemów czy martwienia się w moim życiu nie było mojego, nie było o mnie. <laughs> To nie była historia o mnie.
Do tego też doszło do takiej historii, że masz po prostu nawyk, czyli ciągniesz po rodzie różne martwienia się, różne sytuacje, różne raczej twoje takie zachowania, reakcje twoje, które sprawiają, że ty się po prostu w tej ciężkości zaczęłaś dobrze czuć. Jest taki moment odwyku, kiedy twoje życie staje się lekkie, a ty w środku czujesz nadal spięcie, tak jakbyś nie mogła uwierzyć, że jest dobrze, że jesteś bezpieczna. A potem przyszedł też taki moment pracy ze swoim, czyli zapisanym w moim ciele z różnych tam doświadczeń, taka ciężkość, czyli pewne sytuacje odpalały, ja to nazywam przetrwaniówkę, <laughs> czyli takie bardzo, można powiedzieć, zwierzęce też w jakiś sposób zachowania, czyli jakiś lęk, który jest nad wyraz. Lęk o przetrwanie, gdzie w ogóle nie ma, gdzie realna sytuacja nie jest w ogóle zagrożona twoim przetrwaniem. I myślę, że dzisiaj bardzo mocno się z tym wszyscy mierzymy, słuchając o pandemiach, o wojnach i o biedzie, i o kryzysach. I to nam odpala wtedy. No i mi też oczywiście odpalało. I w pewnym momencie zatrzymałam się w sobie i mówię do siebie: Sandra, ale o co ty się martwisz? O co ty się boisz? Dlaczego twoje ciało poczuło ciężkość w jakiejś sytuacji, w sytuacji, w której w ogóle nie powinno czegoś takiego poczuć? I myślę, że znacie na pewno historię ludzi, jakichś biznesmenów, milionerów, którzy nie mogą przestać zarabiać i nie mogą przestać odkładać, inwestować, bo mają ciągłe takie poczucie, że nie czują się bezpiecznie, że nie wiem, jedna nieruchomość pod inwestycje nie wystarczy, musi być 10, a to też jest za mało. I myślę, że na pewno słyszałyście o takich sytuacjach, że ktoś po prostu bez względu na to, ile ma, i tak czuje się Czuję, że nie ma poczucia bezpieczeństwa. Bo to poczucie bezpieczeństwa nie jest w ogóle zależne od tego, ile masz. To poczucie bezpieczeństwa jest zależne od twojego wewnętrznego stanu, stanu umysłu i stanu emocji w ciele. I w pewnym momencie zaczęłam bardzo mocno pracować ze swoim ciałem, ze swoją podświadomością, łącząc te dwa aspekty, żeby właśnie uwolnić to, co jest stare i w ogóle nie jest adekwatne do tego, co ma miejsce tu i teraz. I kiedy to zrobiłam, to były jeszcze takie momenty, gdzie coś mi odpaliło, coś mi się spięło. I nadal zdarza mi się czasami, już bardzo rzadko, że coś w ciele się zepnie. I wtedy mówię sama do siebie, że ja po prostu wybieram żyć w lekkości, że ja mam prawo to wybrać, bez względu na sytuację zewnętrzną. I rezygnuję z jakiejś nadreaktywności, z jakiegoś gaszenia pożarów, kiedy one jeszcze nie wybuchły. I pozostaję w takiej przestrzeni, w której jestem jakby w oku cyklonu, czyli na zewnątrz dzieje się jakaś sytuacja, która mogłaby w jakiś sposób zabrać mi moje poczucie bezpieczeństwa. Sytuacja, którą czuję, jakby to było ciężkie, jakby to było jak kamień. I mówię sobie ze swojej świadomości głębokiej, Jakby sprowadzam siebie w ogóle do realnych wniosków, do realnej, chcę zobaczyć tą sytuację, która gdzieś mi odpaliła, do takiego realnego spojrzenia i przytulenia, i utulenia po prostu. Utulenia tego ciała, które czasami nawykowo się włączy i tego lęku, który nawykowo się włączy. I łączę to, co duchowe we mnie z tym, co ludzkie. I z poziomu totalnej lekkości życia, z poziomu totalnej zgody na to, co jest, z poziomu ogromnego zaufania, że to, co jest, jest po prostu najlepsze. Z tego poziomu patrzę na to ludzkie we mnie, które się spina. Ale nie po to, żeby to ocenić, nie po to, żeby się tego wstydzić, nie po to, żeby to skrytykować, tylko po to, żeby to przytulić. Po to, żeby powiedzieć sobie: rozumiem twój lęk, który czasem ci się odpala, rozumiem spięcie i ciężar związany z jakimś doświadczeniem, a jednocześnie mam ogromną pewność i zaufanie, że ta sytuacja tak naprawdę jest tylko wejściem na kolejny etap albo jakimś odbiciem lustrzanym tego, co gdzieś jeszcze we mnie nie było wyczyszczone. I wtedy oddech wraca na swoje miejsce. I wtedy bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz, nawet jeśli twoje ciało szaleje, to ty po prostu swoją wyższą świadomością otulasz tą część siebie. I ona się rozluźnia.
I uczysz swoje ciało na nowo, krok po kroku, do bycia w stanie lekkości w każdej minucie. Bez względu na to, co dzieje się na zewnątrz. Więc jeżeli zależy Ci na tym, by lekkość była w Twoim życiu codziennie i zawsze, to nie walcz też z momentami, kiedy Twoje ciało się spina i zrozum, że to jest ciało, które ma po prostu swoją pamięć. Pamięć przeszłych wcieleń, pamięć rodu, pamięć przeszłych doświadczeń. I na tyle, na ile chcesz to i możesz, to oczywiście pracuj z ciałem i z podświadomością, żeby to ukochiwać, żeby to uwalniać, żeby to przeprogramowywać. Ale w momencie, kiedy ci coś wywali, to po prostu to ukochaj. I zobaczysz, że wtedy po prostu to będzie trochę tak, jakbyś zdała test, bo po prostu to się rozpuści. Jakiś rodzaj spięcia w ciele, jakiejś ciężkości, jakiegoś lęku, jakiegoś braku bezpieczeństwa. A po prostu zobaczysz iluzję tego. Iluzję tej sytuacji, która chciała ci tylko pokazać, kim jesteś naprawdę. I takiej lekkości, i takiego płynięcia w życiu lekkim jak piórko, pomimo wyzwań, pomimo tego, co dzieje się na zewnątrz i bez względu na to, co dzieje się na zewnątrz. Tego Tobie życzę.